Siemandero, elo, elo, z tej strony Danielo i w dzisiejszym odcinku już nie gramy z Darkiem, bo dzisiaj gram sam. I no i gościu ma tutaj XL, XL kroki, ale to jest... A i widzowie, w ostatnim odcinku ja z Darkiem, to jest Darek, Piotrek to było takie, chcieliśmy go ukryć, ale to jest teraz Darek. I zawsze był Darek. Dobra, i uzbieraliśmy takie pralki. Gość się chce wyprać, no dobra, skoro chcesz się tam wyprać, no chyba się chce wyprać. To ja zbieram szybko. A, bo gość chce się wyprać. Gościu, chcesz się wyprać? W końcu. Chcesz? Halo, mordo. Jakiś nienormalny. No i widzowie, no i dzisiaj farmimy na fajną pralkę. Tak. Widzimy się, jak będę miał 5 milionów. Widzowie, pomyliłem się, bo ponieważ zbieramy 10 milionów na najlepszy, na fajny koszyk zbieramy 10 milionów, widzowie. Ja się widzę z koszykiem. A jakby coś, widzowie, chciałbym wam tylko dodać, że jedna taka pralka daje 30 tysięcy z normalnych ciuchów. Dlatego nie wiem, jak ja uzbieram te 10 tysięcy, 10 milionów, ale jakoś to zrobię. Wszystko dla was, widzowie. Widzowie, robimy opening peta. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku wydrobiłem Epika i Exotika. Dobra, 3, 2, 1, start! Dawaj coś mega dobrego. A, słaby. Dobra, jeszcze jedno losowanko. Dawaj, dawaj, dawaj jakiegoś super, jakiegoś wystrzał, który ma 0,1% szans. Łe. Dobra, widzowie, słaby opening peta. A widzowie, i tak w ogóle kupiłem kolejne koło fortuny kolejne kupiłem. I zobaczmy, co będzie. <gasps> No widzowie, ładnie sypło. Widzowie, stwierdziłem, że resztę już wam pokażę, jak to działa. No, zbieram sobie i tyle, ale ja się nie będę odzywał, po prostu. Patrzcie.
A i widzowie, w ogóle zapomniałem dodać ten samolot spadł. To widzieliście, nie? No. I ten. I tyle ciuchów tam jest, że no będzie kasiorki. Będzie trochę kasiorki. Na bank. Bo tyle tych złotych fajnych tych, że o, posypie się mamon. Z nieba spadnie. Teraz możemy robić opening peta. Mam 50 tych rubinów.
No dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, ja już się nie odzywam. Wyciszam się. A, widzowie, muszę się odezwać. 5 tych by wystarczyło. Do zapełnienia tej pralki. Ja chciałem zrobić taki opening, że dwie pełne pralki będą ten, nie? No wiecie, o co chodzi. To resztę tych słabych sobie wezmę. A te dwa super złote, te to sobie później wezmę, bo taki opening robię. Czekanko. W tym czasie mogę pozbierać. Dawaj. Dobra, już wystarczy. Tu. Tu. Gdzie to 4 mogę wsadzić? Tu. No i dobra, widzowie, robimy ten opening za 3, 2, 1. Ale dźwięk i teraz druga pralka. Ale dźwięk i weźmy sobie jeszcze jedną. Okej, widzowie, jak to buchnie, teraz zostawiacie łapę w górę i suba. 3, 2, 1, start. Myślałem, że więcej. <laughs> Ej, ale serio, myślałem, że więcej będzie. No ale i tak mega przebieg. No i zbieramy na ten koszyk za 10 milionów. No i kończę nagrywanie. Wtedy. Okej, mamy 10. A to te 10 milionów się łatwo uzbiera. Jeszcze parę ruchów i będzie 10 milionów. Znaczy milionów, a nie bilionów. Się pomyliło. Dawaj, zbieraj to, mordeczko, zbieraj to. Jak widzicie, takie pralki ogarnęliśmy. 4 ogarnąłem ja, 4 ogarnął Darek, ale to wam już mówiłem na początku odcinka. Więc no, po co mam tu <laughs> mówić? Ale dobra, zbieramy, zbieramy. Jest. Tam było złote chyba. I dalej jest. A mogę? Mogę już nie mogę.
Dobra, ale i tak na plusie. Mogłem. Nie wiem, nieważne. Bierzemy tą skarpetkę. Dobra, dobra, szafirka. Ej, to nie, myślałem, że to była szafirka. Szafiry są dobre. Są przepyszne. Jeszcze trochę i będzie. Te 10 milionów. Jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę. No ile jeszcze czas? Mam czekać. Czekam już. Halo. O, tam chyba świecą skarpeta. Kurde, nie mam miejsca. Najgorzej. No jeszcze trochę i... A, to już są. Bierze. To i to. No. Tam jest złoto, tam jest złoto. Dawaj tego złotego. Nie! Ty, ale mój pet zbiera. Mój pet zabrał ten. Te fajne takie, no nie złote, tylko srebrne. Pamiętajcie o tym, że dwa srebrne koszulki, czy w ogóle byle co, dwa srebrne to jest tak jak jeden złoty, a dwa złote to jest tak jak jeden rubin. No jeden rubinowy, a dwa rubiny to jest tak jak niebieski, a dwa niebieskie to jest tak jak zielony. No, szafirki. Dobra, dawaj to tam. Bierzemy to. I jedziemy z tym koksem. No. To jeszcze to ostatnie. Jeszcze troszkę. Jeszcze 200 tysięcy widzowie i... Może nie 200 tysięcy mniej, ale... No ale będzie. Cel osiągnięty. Będzie fajnie. Ech, ciemno jest, trzeba się kłaść. Ja wam też życzę miłego snu. No i no. No i jutro przyjdzie Darek o 12, to nagramy kolejne odcinki. Ale widzowie, teraz mamy taką dietę z tej gry. Tylko tą grę nagrywamy. No piszcie, czy chcecie inną grę, może Cat Mario? Nie, nie piszcie. Nawet jak napiszecie Cat Mario graj, to nie zagram. Niestety. No dobra, już mam te 10 milionów, milionów, bilionów. Ja mam taki długi język. Milionów. Nawet nie wiem, co to znaczy długi język. To chyba chodzi o kłamstwa. Nie, <laughs> nieważne. Dobra, kupujemy ten koszyk czy nie? A i tak w ogóle, widzowie, gdybyśmy mieli kupić pralkę, no to opłacałoby się. No ale ja zbierałem na koszyk. Już? No już. Dobra, i teraz zrobimy test. Ty. Gdzie mój koszyk? Mordo. No mam go. No dobra, dobra. Już się przestraszyłem, że nie kupiłem tego. Ale nie, bo ja mam cukierkowy, a nie ten. To może zaraz się zmieni. Ej! Widzowie, jakiś bug wystąpił. Ja mam ten, ja mam cukierkowy, ale mam 60 miejsca. A jak to w ogóle działa? Na 60 miejsca to mogę zapełnić 3 pralki? Dobrze to rozumiem. Chwila, no sprawdzimy to. Chyba tak, chyba 3 pralki można zapełnić. Ma się tyle. Ale dziwne uczucie. Taką wielką wieżę mieć teraz. No to dawaj, dawaj, dawaj. A. Ja cię kręcę, jaki kosmos. Dobra. Zobaczcie, ile to pralek. Aha, czyli równo 3 pralki. No to nieźle, jak pralek jest 4, to te dwie zapełni pet już. No nieźle. Szybciej, szybciej. Zbieraj to. A tam były złote chyba. Mogę zbierać ile chcę, mam tego dużo. Ale już się kończy te miejsca w koszykach. W koszyku znaczy się. Nie, ja nie umiem tak jak Darek zawsze robi. Darek tak. Nie, nie umiem. Ale on tak zawsze robi. W sumie to nawet nie wiem, po co zbieram. Zostawcie łapę, suba i pa pa.